Wudu, jak wygląda sytuacja? Piraci porwali kapitana, kiedy byliśmy zajęci na brzegu. I chcą forsy, jak zwykle. Domyślam się, że jej nie dostaną. Nie tym razem. Jeśli kapitan znajdzie się w niebezpieczeństwie, można użyć broni. Trzech chudzielców z kałachami na rozhuśtanej łajbie to nie jest bezpośrednie niebezpieczeństwo? Ej, co ja mogę? Komuś się wydaje, że można ten problem rozwiązać legalnie.
Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Solak, a to jest kolejny odcinek, czwarty z serii Zagrajmy w Medal of Honor Warfighter. Sorry, że tutaj was tak powitałem, ale wcześniej nie miałem okazji. Jedziemy dalej.
Chudzielcy zaczynają się denerwować, Wudu. Kłócą się i tłuką kapitana. Nie jest dobrze. Przyjąłem. Nerwy powodują ruch, a ruch to dla nas szansa. Takie są zasady. Czekamy.
Ho, ho, ho! No to sobie poczekaliście trochę.
Dick, na mój znak wystrzel flarę nad łodzią. Rozwalimy skurwieli, jak tylko się pokażą. Teraz. Stamp, my pilnujemy sterówki. Dingo, obserwuj włas na dziobie. Okej. Stamp, ja biorę tego z lewej. Ty gościa z kapitanem. Stamp strzela pierwszy.
Tylko pytanie, czy już?
Ognia.
O. To mi się podoba. Prosto w baniak, tak.
Dobra robota. Dajcie tam ludzi. Zostaw.
A jeden szczur się schował.
Zero ruchu na podczerwieni. Kapitanie, co z panem? Jest czysto! Trzy potwierdzone trafienia. Zakładnik bezpieczny.
Aha, to zakładnik był.
Wygląda Parę zadrapań,
O, mój błąd.
Na pokład. Niech zajmą się nim lekarze. Dobra robota. Przyjąłem, teraz u was będziemy. Tak się rozwiązuje trudne sytuacje.
Dobrze wam ostatnio poszło, Voodoo. Chyba trafiliśmy na coś konkretnego. Bądźcie w gotowości, możliwe, że będę miał dla was robotę.
Przyjąłem, Dusty.
Na obraz trzeba będzie trochę poczekać. Są jakieś problemy z pogodą.
Nadchodzi burza.
Czerwone czy zielone?
Zielone, zielone, brachu, zielone, brachu, zabrachu, zawsze, zawsze zielone. Mamy do czynienia z pentrytem. Ten z Madrytu ma podobny skład do użytego w najnowszych atakach, o których nie mówią jeszcze w mediach.
Czyli związek istnieje i Sad al-Din macza w tym palce.
Zobaczymy, skurwiel zapadł się pod ziemię. Ale paru rzeczy się dowiedzieliśmy. Według wywiadu za przerzutem pentrytu przez obszary plemienne do kurierów w Afganistanie i dalej stoi osobnik znany jako kleryk.
Brzmi tajemniczo i groźnie. To co? Spróbujemy do niego dotrzeć.
Tylko pamiętajcie, to Pakistan. Jest linia, której nie mamy prawa przekroczyć.
Jak bardzo możemy się do niej zbliżyć?
Aż przybrudzicie sobie buty kredą. Sprawdź maila. Szukacie Faraza Iqbal Khana. To handlarz bronią, który chce awansować do pierwszej ligi. Ma dostęp do wszystkiego, od podrabianych kałachów i ruskiej optyki po komórki i czarnorynkowego kebaba.
Czemu on?
Ajab go obserwował i ostatnio Faraz się uaktywnił. Widujemy coraz więcej nowoczesnego sprzętu. No i jest pentryt. Pamiętajcie, możecie liczyć tylko na siebie. Ajab ma na pieńku z pakistańskim wywiadem. Dlatego za nic w świecie nie dajcie się złapać. Spotkajcie się z Ajabem. Waszym celem jest Faraz. Macie go znaleźć. Będę w kontakcie.
No.
To nasz człowiek. Przed chwilą spotkał się z pakistańskim wywiadem. Zawijmy go i wracajmy szybko do kryjówki. Pasuje?
Jestem za. Mader idzie prosto na ciebie.
Widzę. Ajab, szykuj się z samochodem.
Zaczynamy. Zróbcie to szybko.
Zrozumiano. Siekle!
Ucieka! Przez bramę!
Aha, nie mogę go zabić.
Nie strzelamy do niego, przypominam!
Idzie na górę.
Schody!
Nie wiem, czy to coś zmieni.
Kieruje się w lewo.
Elementy parkouru jakieś będą? No to wygląda.
Mnie się nie wymknie, będę waszymi oczami. Kieruję się na północ. Zszedł na dół, idzie przez złomowisko. Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
The fuck?
Panowie, w okolicy dużo ludzi z bronią.
Kurwa. Dobra, teraz już bez jebania się. Jakiś kurde taki, nie wiem, byłem zaspany troszeczkę. Dobra, już sobie wyciągnę, spływa.
Wygląda na to, że Faraz chce opuścić miasto. Nadal porusza się pieszo. A do was zbliżają się uzbrojeni ludzie.
No nie wierzę, po prostu nie wierzę. Co? Gdzie on mu to wbił?
Panowie, w okolicy dużo ludzi z bronią.
Kurwa.
A Jab ma rację, będzie nieprzyjemnie.
Dobra, chyba już.
Cel na 12! 20 metrów!
O, fuck. I teraz to się wdupiłem. Ale na szczęście mi się udało. Aaaa! Nie chwal dnia przed zachodem, kurwa, będę to powtarzał teraz ciągle. Co jest, nie mam magazynków? No.
Cele po lewej! Cele po lewej!
Kurwa! Ostrzał, ostrzał taki, no wiecie.
Coś mi tu śmierdzi. Dokąd ona nas prowadzi?
Kieruje się na swój teren. Ma tam ludzi.
Ale trzęsie, taki karabin to taki no średni, średni.
12! 30 metrów!
Faraz się przemieszcza.
Dusty, to może być pułapka!
Bez obaw, Mader. Trzymam rękę na pulsie. Zróbcie wszystko, żeby dorwać Faraza.
Spoko, Dusty. Masz tak w banku.
Strzelaj, Peter! Naprzód! Musimy go przesłuchać!
Kieruję się w lewo.
Jednego mniej!
Ej, ej, to ja go nie zabiłem? Ja, ale fart. Ja to mam, kurde, troszkę szczęścia jednak w tej grze, nie powiem. Gdzie ja idę?
W prawo! Przez chatę!
<clears throat>
Zlikwidowany! Rację, jak tam sytuacja?
Faraz idzie wzdłuż linii energetycznych. Nie dajcie mu uciec.
Strzelają do nas! Ile widzisz celu?
Dużo, ale dacie radę. Od osłony do osłony.
Przyjąłem. Naprzód, głowę nisko.
Tylko jak ja...
Nie będzie uciekać bez końca.
Aha, dobra.
Jest nasz!
Przemieszczaj się.
Ale bania. No patrzcie, co za ciota.
Ucieka!
Ej, bo nie widzę swojego celownika. O, tam coś było. O, fuck!
Idzie w stronę mostu.
Nie mam pestek już.
Bum! Czysto! W stronę mostu!
Dobra, gdzie są oni w ogóle? Dajcie mi, kurde, coś.
Łap, kolego.
Dobra, gdzie ja tu miałem biec w ogóle? Tu gdzieś. Tylko czy... Aha, ja pierdolę.
Przez bramę!
Tak, kieruję się do swojego fortu.
Daphne, widzisz jego bazę?
A jak? Faraz ma tam całą kompanię bojowników, ale teraz już mu nie odpuścimy.
Nigdy nie odpuszczamy.
Dorwij go, Mader.
Idą prosto na nas. Zatrzymujemy się i zdejmujemy jednego po drugim. Dasz, ktoś się kolegi. A para tu zawali.
Kurde, kątem oka go dosłownie zobaczyłem. A i tak dostał. Macie tam, łapcie. Walka, kurde, na granaty to...
Na zewnątrz kompleksu jest czysto.
Zbiórka przy bramie!
سوف أقتلكم جميعا! هل تسمعوني؟
Wchodzimy.
أقتلكم كلكم!
Prawa strona! Zlikwidowany! Na dachu!
Holy shit, holy shit.
To nie koniec!
Ale czekajcie, ja tu chyba mam granatnik w nim. Albo i nie. <gasps> O nie, kurwa, nie wiedziałem, że to ten debil. No powiedzcie mi tylko, że zacznę od tego... Od tej bramy chociaż, bo to będzie szybko. No nic, no zdarza się. No dobra.
Wchodzimy. Prawa strona!
Nie chcę wyjść teraz. Czyli być może gra nie jest tak bardzo oskryptowana. Goń, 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 dobra. Ta, jak mam nie strzelać?
Oprócz Faraz musi udawać
No kurwa.
Najwyraźniej ma dużo przyjaciół, którzy wrócili mu na pomoc.
Daj mi.
Bicie! Będzie ciężko!
Nie, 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 nie. Jezu, jak ja to przeżyłem, kurwa. Dobra, poleciał tą stroną.
Uwaga na górę! Są na dachach!
Ale Faraz idzie przez okopy.
Przez otwartą bramę, Dusty, gdzie teraz?
W lewo, Mader. Faraz zwalnia, chyba się zmęczył.
Dobra, gonimy gnoja.
Okej, jazda, górą! Dorwiemy Faraza i od razu spieprzamy.
To on? Nie, nie.
Pakistański wywiad szybko się tu zjawi.
Dusty, widzisz go?
Tak, widzę. Złapał krótki oddech, brachu. Przed tobą jeszcze paru wrogów, ale pewnie nie będzie z nim problemu.
12!
Biegnie w stronę slumsu. Przyjąłem!
The fuck?
Dziesiąta! 50 metrów! Jednego mniej!
Ostrzał! Kryć się!
No, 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 faktycznie.
Brawo, Ajab! Dobrze, że znalazłeś granatnik.
Okej.
To ja i tak wysadziłem granatem, a nie on.
Schody!
Kurde, dlaczego ja nie strzelałem w nich? Miał spokój chociaż. Gdzie, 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 bo nie widzę sioła. No.
Poli!
Mogliby być jakoś oznaczani, tak jak ten. Tak delikatnie chociaż.
Zlikwidowany!
Się boję strzelać przez tego cwela, żeby go nie zabić. Przez pomyłkę.
Widzę go! Jest w pułapce! Przechodzi przez mur!
O, to już cutscenka. <laughs> Ale kulawo biegniesz, ja pierdzielę.
Skuj go!
<sighs>
Mamy go, Dusty! Ajab, dawaj wana!
Mów po naszemu! Wiemy, że potrafisz.
Dobra, dobra! Czego chcecie?
Pentryt. Skąd go bierzecie?
Co?
Richard? Już rozumiesz? Pentryt. Skąd go bierzecie?
Od jednego bankiera! Z Dubaju!
Nazwisko. Gadaj już!
Hasan! Nazywa się Hasan!
Przyciągacie za dużo uwagi. Zabierzcie Faraza w bezpieczne miejsce.
Hasan, arabski biznesmen z Dubaju. To jak szukać igły w stogu siana. Postaw go na nogi, idzie z nami.
Uuu.
Cholera, nie żyje. Dawaj! Kurwa, Dusty walą do nas! Zabili Faraza! Zabierz nas stąd!
Okej, Mader, na zachód macie budynek. Musicie ostro zapieprzać, bo wali na was tłum dwusetnych. No już, panowie, tempo!
No, już mi się to podoba.
Zadam do chuja!
Będzie co robić.
Proszę, Mader, ale to bez znaczenia, jeśli nie zdołacie się stamtąd wydostać. Idźcie wzdłuż wykopu, nie zatrzymujcie się. Im szybciej, tym lepiej.
Jasne, Dusty. Dawaj tu Adżaba! Richard, idziemy! Szósta! 30 metrów!
Ej, co ty tak popierdalasz? Gość co ma power w nogach.
Na szóstej!
Jakby kurwa miał srakę i do kibla biegł.
Nowe cele!
Dotarliście, chłopaki, Adżab w drodze. Czekajcie przy frontowym wejściu.
Kontakt! Po celu! Jazda, jazda! Dostał!
O fuck.
Schowaj się już!
Dobrze się zorientowałem szybko. O. Tak mnie bronisz, kutasie. No, poszczęściło mi się dwa razy, ale ileż można. O, dobra, dobra. Źle. Od razu jebniemy granat.
Nowy kontakt! Dziesiąta! Jazda, jazda!
Uuu.
Nowy kontakt! 12! Richard, kryj się!
Kurwa, muszę zmienić broń. O, no to kurwa żebym zmienił.
Nowe cele!
No ale dobra.
Prawa! Tutaj!
Walą do ciebie! Zmieniam! Wróg po prawej!
Nie, jakżem to rzucił beznadziejnie. Dobra, może jeszcze jednego.
Druga! 20 metrów! Strzelałem się!
Ho!
To nie koniec!
Mother, Azam czeka w środku.
Ale bania zajebista.
Tylko szybko, macie tam coraz większą widownię.
Tam! Frontowe drzwi!
Nie no, proszę was. Co ja to wziąłem? No nie, no nie to. O. Lol. Z dupy troszkę, no okej.
I Sarza!
<clears throat> To taki chyba błąd ich duży, bo tak nie powinno być.
Drzwi już!
<clears throat>
Jazda, jazda! Niedobrze, Mother! Zamykam sprzedaż! Dusty, podaj nam trasę!
Lubię takie akcje.
Chłopaki, będziecie musieli odstawić się jak stróż Boże Ciało. Wyciągam was z piaskownicy. Doprowadźcie się do porządku.
Im szybciej wyniesiemy się z Pakistanu, tym lepiej.
Przedostańcie się do Peszawaru. Stamtąd przerzucimy was do Zatoki. Może od Hasana dowiemy się czegoś nowego.
Zrozumiano, Dusty.
Gdzie jest Mako?
W prowincji Abian to teren Al-Kaidy. Miejscowy rezydent 40 minut temu wyprawił ich w powietrze.
Możemy?
Na całego. Według raportów to cały kompleks, broń, szkolenie, do tego prawdopodobnie skład pentrytu.
Połączmy się z nimi.
Robi się.